No witam was, moi kochani, w ostatnim odcinku mojej serii Zagrajmy w Uncharted i moi kochani, w tym odcinku już sobie tę gierkę zakończymy i tę gierkę sobie podsumujemy w tym odcinku i ten odcinek będzie ostatni, czyli razem będzie aż 4 odcinki na kanale będzie ode mnie dla was, więc lecimy tę gierkę już zakończyć w tym odcinku po prostu.
Powiesz mi, o co do cholery chodzi?
Drake nie chciał zabrać skarbu z wyspy Sully. Chciał, żeby tutaj pozostał.
Co?
Jest przeklęty czy coś.
O, na Boga, Nate!
Słuchaj, wiem, jak to brzmi. Musisz mi zaufać.
Ostatniego już
O rany.
Także moi kochani, mówię, w tym odcinku sobie będziemy już kończyli tę gierkę, w tym odcinku będzie koniec, czyli razem będzie aż 4 odcinki ode mnie, dla was będzie aż 4 odcinki będzie spod rząd, czyli już to nie jest końcowy odcinek.
Powinniście się już zorientować, że mam plan na każdą okazję. Rzućcie broń. O tam. I żadnego bohaterstwa.
Oj, mamy kłopoty, jak widzicie.
Albo ją zabiję. Dobrze. Teraz zaczekajcie chwilę. Zaraz do was wrócę.
Jest wspaniały. Co za robota. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
To tylko powłoka. Prawdziwy skarb El Dorado jest w środku. <laughs> Otwórz go!
Także, moi kochani, dzisiaj poznamy koniec tej naszej przygody na pana Drake'a.
Patrz na to.
I na sam koniec sobie gierkę podsumujemy na sam koniec. Wam powiem, czy fajna gierka, czy nie fajna.
Adios, jefe. Zupełny brak wyobraźni. <laughs> Bajen la red!
Navarro! To coś zniszczyło całą kolonię. Nie wiesz, co robisz!
Nie! Jestem jedyną osobą na wyspie, która wie, co robi. Cargue la estatua. Cuidado! Jesteście żałośni. Wszyscy, szukając tych swoich zafajdanych skarbów. Macie pojęcie, ile to jest warte? Dla niektórych? Levantalo!
No nie.
Co to jest do cholery?
O Boże! W nogi!
Jezu, co to za potwory?
To Hiszpanie Sali. Nigdy stąd nie odeszli. Rany boskie. Jak to opuści wyspę?
Musisz go zatrzymać. Będę cię osłaniał.
Kuźwa, no. Ajajajajaj, jeszcze raz, dobra. Bo coś mi nie idzie. No kuźwa, no. No co za typek za blisko mnie, no. Niech cię szlag. No już idę, idę, spokojnie.
Co to za potwory?
Idę, idę, idę. Tylko powoli. Powoli. Dobra, uciekamy, uciekamy stąd i to szybko.
Zgłoś się. O mój Boże.
Matenlo! Zabić go! Już po tobie, ty! Zatrzymać go! Jesteś mu... Wcale nie jesteś taki twardy! Już po tobie, ty! Rozwalić go!
Drake!
Szczęścia zabraknie.
Kuźwa.
Gasimy światło, Drake! Nie, Drake!
Nie, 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 chowaj się, Drake.
Dalej!
Jesteś trupem. To koniec!
No kuźwa, no, co za typek wredny, no. Jasny gwint już stąd wziąłem.
Ukryć się!
Nie, Drake!
Ognia! Jesteś otoczony! Jesteś w pułapce, Drake! Już po tobie, Drake!
No, a i ten, muszę bardziej się skupić, dobra.
Żaden z ciebie twardziel! Jesteś otoczony!
No kuźwa, gin wreszcie, chcę żyć. No jasny gwint, no i znów się wychyliłem, no, bo chcę za szybko.
Już po tobie, Drake!
Jesteś trupem!
No gin wreszcie, no jasny gwint, no, znowu chcę za szybko. Dobra, teraz spokojnie, chować się.
Już po tobie! Padnij!
Dobra, chowaj się.
Dalej, dalej, dalej! Gdzieś tu jest!
Właśnie o to chodzi w tym.
Zatrzymać go! Wyłaź!
Okej.
No kuźwa, no! Ja pierdzielę, no bo ile można jedną planszę no.
Już po tobie, Drake!
Dobra, tylko spokojnie.
Mam cię!
Dobra, chowaj się, Adi.
Wyłaź!
Dobra, spokojnie.
Strzelać!
Dobra, chowaj się.
Rozwalić go! Rozdzielić się!
Zatrzymać go! Padnij!
Nie! Nie zgubcie! Zatrzymać go! Jesteś trupem!
Jest.
Naprzód!
No jasny gwint by cię strzelił, no. Ojeny, no bo ciężko tu się robi.
Już po tobie, Drake!
Jesteś mój! Rozwalić! Jesteś otoczony!
Okej. Zatrzymać go!
Tym razem szczęścia zabraknie!
Wcale nie jesteś taki twardy, co?
Dobra, jeszcze raz, aż przejdę.
Już po tobie, Drake!
No dobra, ojeny, no, bo się zaczyna. Nie, tędy się chowam, bo mnie zaraz jakiś ten.
Już po tobie, Drake!
Dobra, jeszcze raz.
Zatrzymać go! Wykurzyć go! Jesteś trupem! Tam jest! Załatwić go!
O nie.
No ja pierdzielę, no już było blisko, no. Kuźwa, no.
Jest w pułapce! Jesteś trupem! Jesteś trupem! Mam cię!
No gin wreszcie, potwornie, gin.
Padnij! Ognia!
Bo uprzykrzasz to życie aż za mocno.
Rozwalić go! Strzelić go! Zatrzymać go!
Jesteś otoczony! Rozdzielić się! Rozwalić go! Strzelać! Wykurzyć go! Noczu! Wyłaź!
Mam cię!
No gin, chuju głupi, gin, bo mnie już drażnisz, naprawdę drażnisz. Gin, patafianie, gin.
Okej.
No gin, gin, gin ty szmato, bo już mnie drażnisz tym takim ciągłym swoim graniem roli. To gin, patafianie, naprawdę gin, bo
Nie masz gdzie się ukryć!
nie ręczę za siebie.
Elena! O, cholera, co teraz?
Mam cię!
Dobra, to już jest koniec, moi kochani, udało się. Chodź tu. Obrywaj, gościu, już dosyć tego. Naprawdę dosyć.
Elena!
No nareszcie, moi kochani, udało mi się.
Elena! O Boże. Elena!
W końcu. Teraz sobie tylko się napiję wody i będę do was wrócę.
Nic mi nie jest.
Czekajcie.
W porządku?
A, Nate!
Uważaj. Adios, dupku.
Nate.
No i to już jest, moi kochani, koniec tej gry. Zaraz będą napisy końcowe i czas na jakieś małe podsumowanie będzie tej gry.
Niezły dzień.
To sobie podsumujemy oczywiście.
No tak, uratować świat, zniszczyć zło.
<laughs> No tak.
Taki standard. A, szkoda, że odchodzimy z pustymi rękami.
No cóż, wiesz, udało mi się zatrzymać jeden drobiazg. Proszę. Uznałam, że może ci go brakować.
Dzięki.
Jasne.
Ciekawy pomysł na romantyczne spotkanie.
Sally! Rany, ale koszmarnie wyglądasz.
A widziałeś tamtych? <laughs> Zdobyłem łódź.
Już mamy łódź.
Tak, wielką.
Ta jest jednak lepsza.
Sally, ty wspaniały sukinsynu!
Wziąłem od piratów, byli zbyt martwi, żeby zauważyć.
Szkoda, że nic nie nagrałaś.
A, w porządku, jeszcze będą okazje. Masz u mnie dług.
Lubię takie długi.
No i co, moi kochani, ukończyliśmy sobie Uncharted Fortuna Drake'a. Powiem wam tak, bardzo fajna gra, ładne kolory, bardzo ładne graficznie, dużo strzelania, dużo bijatyki, dużo wspinaczki, dużo bijatyki, dużo wspinaczki, chowanie się za osłony, bardzo fajna gra, ładne lokacje, dużo ładnych kolorów, naprawdę gierka Jest bardzo, bardzo na wysokim poziomie. Te wspinaczki były bardzo epickie. Te wspinaczki, mówię, jeśli miałbym dać grze od 1 do 10, czyli od 0 do 10, to dałbym tej gierce 7 na 10, bo naprawdę gierka jest super, moi kochani, Uncharted. Naprawdę super. Mówię, super gra, ładne kolory, wspinaczka, bijatyki, strzelanie. Bardzo mi się gierka podobała, jeśli chodzi o Uncharted. Także co, moi kochani, teraz będzie Uncharted 2 na kanale nagrywana. Uncharted 2 pojedyncze, czyli nowa seria na kanale 2 Uncharted. Kiedy kolejny odcinek z dwójki Uncharted? Może jutro, może pojutrze, zobaczymy, moi kochani, kiedy. Zobaczymy. Ale mówię, będzie Uncharted 2 pojedynce. No i ukończyliśmy sobie tą gierkę, także tak jak mówię, bardzo fajna gra, mówię, gierka bardzo fajna, jeśli chodzi o ten tytuł, po prostu świetne lokacje, bardzo fajne misje, mówię, możemy strzelać, bić się, chować za osłony, wspinać się. Także mówię, mi się gierka bardzo podobała, 7 na 10, tej gierce dam 7 na 10, bo jest bardzo dobrym tytułem i tak jak mówiłem, po tym Uncharted będzie Uncharted 2, czyli nowa seria na kanale. Jeżeli te serie będą wam się oczywiście podobały, to moja cała seria na kanale, to zostawcie kciuka w górę pod moją całą serią na kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć!